Cześć, cześć, tu Kóba, a my widzimy się w kolejnym odcinku. E, No i w tym odcineczku e, omówimy sobie C jeden Yelan. Na razie jeszcze jej nie mam, jak widzicie. Nawet jeszcze po nią nie wishowałem. Ale sprawdzimy sobie taką Yelan bez C jeden. Zobaczymy sobie, ile mi tutaj potrafi odnowić energii. Jak ma sto siedemdziesiąt Energy Recharge'u, to jest naprawdę dużo. E, Jak na to, że ma Aqua Simulacrę. To naprawdę ładnie tutaj wyszedł ten Energy Recharge, tutaj piętnaście, tutaj e, szesnaście, tutaj nic i tutaj szesnaście, naprawdę to jest bardzo dużo. A więc jeśli uda mi się zamienić te wszystkie e, Energy Recharge e, role na crit rate i crit damage, to zwiększy mi to dużo obrażenia, ale z drugiej strony będę miał problem mm, z damage'em. Więc pójdźmy sobie do naszego najlepszego przyjaciela do testowania, żaby mniejszej. I zobaczmy, jak tam będzie z tym Energy Recharge'em. No, trafił nam się Pyro tutaj. No to widzimy się za chwilkę, jak wszystko przygotuję. No i jesteśmy to już z włączonym ulcikiem Yelan. Nasza Yelan ma w tej chwili zero energii. I e, zobaczmy, ile taka normalna, powiedzmy, rotacja, czyli E, tutaj powiedzmy, że wezmę tak. Ile da samo E? No malutko, ale jakbym powiedzmy użył jeszcze tego. No jedno E do połowy naszego bursta, mniej więcej, takiej rotacji ładuje. Dwa E jest prawie full. A więc jak widzimy, są problemy, są problemy niestety. Nawet dwa E nie potrafią na stu siedemdziesięciu Energy Recharge'u naładować całego naszego ulcika. Więc tutaj widać, że naprawdę Yelan ma duże problemy z Energy Recharge'em. Ale mam nadzieję, że gdy dostanę tą konstelację jeden, e, która daje nam plus jednego charge'a do E i będę mógł po prostu przyspamić szybko dwa, dwa charge, naładować sobie trochę więcej niż połowę ulta i następnie powiedzmy użyć jakichś innych umiejętności, innych postaci, tutaj Favoniusa, Zhongliego czy coś, to powinien ten ult być już na maksa naładowany, bo tak jak widzieliśmy przed chwilą, dwa E niestety nie wystarczą, żeby naładować całego ulta Yelan. A więc C jeden jest dla osób, które mm, mają Aqua Simulacrę.
Yy, bo można też mieć oczywiście na przykład takiego yy, Sacrificiala i wtedy C jeden nie jest aż tak bardzo przydatny. Oczywiście nadal jest, ale nie aż tak bardzo, bądź z Favoniusem, który daje sześćdziesiąt jeden Energy Recharge'u. Niestety Sacrificial daje tylko trzydzieści, Favonius daje sześćdziesiąt jeden, czyli naprawdę bardzo dużo, dużą ilość, ale za to ma dużo mniej base ataku. Ale dla Yelan to nie jest ważne, bo ona skaluje się z H P, czyli można dać Favoniusa i będzie naprawdę dobrą bronią dla niej. Co tu jeszcze? Na przykład można dać e, Moon's Moona, e, też na, żeby zwiększyć jej damage z ulta. Ale o tych wszystkich broniach i o porównaniu to będzie jeszcze osobny odcineczek. Może jeszcze Fading Twilight tam wrzucę do tego odcineczka, w co wątpię, ale te trzy brońki yy, razem z tą Aquą Simulacrum będzie porównanie tych broniek. Yy, porównanie damage'a. Yy, może jeszcze nawet Stringlessa dorzucę. Zobaczymy. Yy, no, taki mały spoiler. Yy, a my widzimy się już chyba w wiszowanku, tak mi się wydaje. Powinien, powinienem tutaj za chwilkę wkleić jakiś klip, albo to coś, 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 coś tam na pewno znajdę. No i tak, mamy trochę wishy, mam nadzieję, że tym razem w końcu się uda. To jeszcze Beidou jakaś taktyczna na kolejnego wisha, no ale za chwilę powinniśmy mieć tą Yelan, no. Tyle na to wishowałem, tyle czekałem na nią. Pokaż, że się w końcu jest. O. Już nie wiem, ile razy to zrobiłem, ale jest, mamy C jeden Yelan, udało się. Udało się, moi drodzy. Jest C jeden. Ulepszmy sobie ją od razu. Konstelacja C jeden. Ach, przepięknie to wygląda. Oczywiście taka, ta artefakty, no wszystko wiecie. Tak, tak, dokładnie. No cieszę się, naprawdę się cieszę. Jeśli bycie, wy się cieszycie razem ze mną, to like, subik, komentarz. Nie był to zbyt fartowny <laughs> opening, chociaż wy widzieliście pewnie parę wishy tylko, ale mogę wam powiedzieć, że to było przynajmniej z osiemdziesiąt cztery, może trzy P T. No tak, osiemdziesiąt P T i te wishe, które były przed chwilą, czyli H trzy czy tam cztery zrobiłem, już nawet zapomniałem, ale no naprawdę, ach, no ładne P T to to nie było, więc cieszę się naprawdę, że to Yelan w końcu dostałem. Są te dwa charge. Ładnie to wygląda, tutaj widzimy w prawym dolnym rogu, są dwa charge na E. No i zobaczymy, czy to dużo zmieni, czy będzie useless. No i jesteśmy już przy naszym najlepszym przyjacielu, żabie mniejszej. No i zobaczmy, czy takie full combo uda się nim naładować.
痛がっちゃ嫌よ。捕まえた。
No, całe to na pewno nie jest. Całe to na pewno nie jest.
痛がっちゃ嫌よ。
Ale po krótkim czasie można użyć trzeciego. I po takich trzech użyciach E mamy już full bursta. Full burstik jest posiadany. Zobaczmy teraz jeszcze szybko full combo. O full combo mówiąc, to chodzi mi o full bursta, czyli e, użyję tutaj wszystkiego naszego przyjaciela najmilszego.
どの目が出るかしら。よっ、ほっ、捕まえた。やっ、痛がっちゃ嫌よ。せい、やっ、た、
No, trochę bije go bardzo.
と、かかれ、ふっ、ほっ。
Także go boli. A więc no, cóż mogę powiedzieć, jeszcze jedno E zostało i chłopa nie ma.
痛がっちゃ嫌よ。
czterdzieści cztery koła, ładnie. No, ale wydaje mi się, że C jeden jest bardzo dobre. Dlaczego? No to już za chwilę wam powiem. No, to widzimy się już tutaj. I dlaczego? Bo tak w sumie pewnie nie zauważyliście zbyt dużej różnicy i możecie sobie pomyśleć, że to w sumie za dużo nie zmienia. Możecie powiedzieć, użyj sobie po prostu Xingqiu w teamie, już nie będziesz miał tego problemu. Albo po prostu sobie dłużej poczekaj i użyj normalnie tego trzy razy E. To jest całkowicie not worth. Albo po prostu użyj sobie Favoniusa. A ja wam od razu mówię, że ja jestem perfekcjonistą i lubię min- min-maxować, więc dla mnie posiadanie oczywiście broni do Yelan jest bardzo ważne i również jestem osobą, która lubi robić damage. Jeśli wy również jesteście osobą, która lubi robić damage, to C jeden jest dla was idealne. Dlaczego? Ponieważ jeśli macie za weapon Aqua Simulacra, to musicie w artefaktach na C zero naprawdę dać dużo Energy Recharge'u. No widzieliście, jak wyglądało to combo z C zero, a nawet z C jeden na sto siedemdziesiąt Energy Recharge'u. I widzieliście moje artefakty, że naprawdę te role Energy Recharge'u są bardzo duże, więc powiedzmy, że używałbym jej z Favoniusem, ale wtedy uwierzcie, że nie robiłaby aż tyle damage'a, ile robi teraz. A ja chcę, żeby ona robiła damage. Więc jeśli mam na nie założoną Aqua Simulacra i mam C jeden, to jestem w stanie, po prostu mogę sobie przełożyć na przykład artefakty, które nie mają aż tak dużo Energy Recharge'u. Chociaż trudno będzie mi pozmieniać te artefakty, bo są bardzo dobre. Te role są tak godly naprawdę na niektórych tych artefaktach.
Że no nie wiem, na co ja to zmienię, gdzie ja znajdę jakieś takie artefakty, ale w skrócie mówiąc, e, to po prostu o, to, to na przykład mógłbym zmienić na jakieś inne crit ratio, które będzie miało na przykład e, obydwa H P substaty, ale będzie miało zero energy recharge'u i to aż tak bardzo nie wpłynie na um, moją Yelan i jej bursta, bo nie, nie będę potrzebował aż tylu energy recharge'u, ile potrzebowałem wcześniej. Czyli powiedzmy, że wezmę sobie crit ratio, e, którego akurat nie mam, ale z dużo większą ilością crit damage'a. Na przykład nawet to, bo chociaż ma tak małą ilość, tak małą różnicę tego crit damage'a, że e, jest ono zerowe, ale na przykład zobaczmy tutaj. Przefiltrujmy sobie i zobaczmy, czy mam cokolwiek z dużą ilością crit damage'a. Na przykład mógłbym jej to dać, ma niby te plus tysiąc H P i dwadzieścia dwa crit damage'a, ale poszukajmy dalej. No niestety lepszego pisa nie znalazłem. Ten jest dosyć podobny statystycznie, e, mam tylko o sto mniej H P, a mam o pięć więcej około crit damage'a. Teraz jest osiemdziesiąt do dwustu trzydziestu jeden. Oczywiście da się to wszystko poprawić, tutaj jeszcze inne artefakty można pozamieniać, ale wątpię, że znajdę e, takie artefakty, które będą miały jakby większe ilości H P, bo na wszystkich tych artefaktach mam naprawdę na przykład to piórko dwa crit rolle i jeszcze H P rolle. Jeszcze w crit ratio weszło na czternaście, tutaj siedem, tutaj też czternaście procent H P. Naprawdę te role są bardzo dobre na Yelan, więc trudno będzie cokolwiek znaleźć. Ale poza tym, że oczywiście nie będę miał takich problemów z Energy Charge'em, to jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której warto wspomnieć, a jest nią oczywiście eksploracja. No bo tak jak już mówiłem, że jeśli macie C jeden Hu Tao, która pozwala wam robić coś takiego, <laughs> przez przypadek zabiłem w ogóle jakieś slime randomowe, i C jeden Yelan, to macie praktycznie nieskończoną ilość staminy. Jak widzicie na załączonym obrazku, moja stamina się nie kończy, jest jakby po prostu nieskończona.
捕まえた。
Mogę sobie cały czas spamić kancelowanie dashem na zmianę z kancelowaniem skokiem. Nawet nie muszę w sumie kancelować skokiem, mogę cały czas dashem. A E jest permanentne, więc po prostu mogę sobie tak biegać po całej mapie, nie martwiąc się o cokolwiek.
No, dla mnie to jest po prostu wspaniała rzecz. Tym bardziej, że jestem człowiekiem, który lubi e, mieć eksplorację na sto procent, jak mogliście zauważyć. Jeszcze to za chwilę pokażę. Ale coś takiego jest bardzo, bardzo, bardzo przydatne dla osoby takiej jak ja, która nachodziła się po mapie bardzo dużo. Dosłownie bardzo dużo. Więc jeśli <laughs> wy też lubicie eksplorować, to C jeden Yelan, nawet sama C jeden Yelan, C jeden Hu Tao to już jest w ogóle miód malina. To jest po prostu... Ach, no, aż na, na serduszko mi się lepiej zrobiło, jak takie coś widzę, no naprawdę. <laughs> Jeśli wam też się zrobiło lepiej na serduszku, to like, subik i komentarz. No. Eee, I wydaje mi się, że to by było raczej na tyle. C jeden Yelan jest e, moim zdaniem bardziej worth niż C jeden Hu Tao. Chyba że bardzo, bardzo lubicie Hu Tao. I no bardzo, bardzo ją lubicie i chcecie po prostu zupgrade'ować ją troszkę. E, to wtedy możecie wishować na C jeden Hu Tao, ale pomiędzy e, C jeden Hu Tao a C jeden Yelan, jeśli macie obydwie na C zero, to raczej bym wybrał Yelan. Po prostu, no jeśli macie też na Yelan oczywiście e, Aqua Simulacra, bo jeśli macie jakąś brońkę na, na Energy Recharge, to y, tym bardziej Favoniusa, to raczej nie potrzebujecie aż tyle Energy Recharge'u, żeby jeszcze dwóch E używać. Ale jeśli macie Aqua Simulacrę, jeśli już macie Home, myślicie nad C jeden Hu Tao, C jeden Yelan, raczej wybrałbym Yelan. No a ogólnie to po prostu konstelacja bardzo dobra, wspaniała, przydatna. Mi się bardzo podoba. Napiszcie, jak wam. W tym odcinku to było raczej na tyle. Żegnam się z wami, papa. Pa.